Słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Sebastian?
No tak.
Proszę pana, ja dzwonię w sprawie jogów.
No tak. Przed chwilą wystawiłem.
No ja wiem. Te jogi to takie prawdziwe są?
Jakie są?
Z prawdziwego kozła?
No to są z jelonka młodego, no został uderzony przy drodze.
Prawdziwe.
Słucham?
Prawdziwe.
Nie rozumiem.
Prawdziwe?
Prawdziwe, no prawdziwe, jasno, że prawdziwe.
Mhm. No dobra, proszę pana, jakbym podjechał fują jutro.
No może pan jutro podjechać, po południu, ale...
Ale fują? Fują?
Czym?
Fują? Fują.
<laughs> Nie rozumiem pana.
Fują.
Meduska ZROBTUE TTA na jednym
Furą?
Fują?
telefonie, pozdrawiamy.
Proszę pana.
No dobra, ale no tak.
Fują.
Czy kują?
Fują. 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 Nie kują.
Co to znaczy, bo
Fują. Fują?
nie rozumiem.
Da jadę fują?
Wie pan co nie...
Czy da jadę fują?
No, pan jest... No rozumiem, tak.
Da jadę fują?
Dojedzie pan.
Słucham?
Tak.
Co tak?
No dojedzie pan.
Jeszcze raz. Pan jest pijany?
Dojedzie pan. Nie, absolutnie.
Mi się wydaje, że pan pod wpływem alkoholu.
Absolutnie. Pyta się pan, czy dojedzie pan furą, tak?
Pan, ja dam... Proszę pana, ja dam żonę, bo ja nie umiem wypowiedzieć i. Dobra?
Dobrze.
Halo?
No, dzień dobry. Dobry wieczór.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No, pan był zainteresowany rogami koziołka razem z czaszką, rozumiem, tak?
Tak, mój mąż był zainteresowany. Te rogi to kują?
No tylko nie bardzo...
Kują te rogi?
Czy kują?
Kują?
Nie, no nie są ostro zakończone, to są od młodego jelonka.
Mhm. A fajny ten jelonek?
No wie pani co, no nie były lakierowane, nie było nic z nimi robione. Mogę dać deską, mogę dać bez deski.
Mhm. Ja bym chciała z dechą.
Z dechą, no okej, no tak jak cenę wystawiłem, nic nie będę negocjował.
Dechę, tak, dechę. Słucham? Z dechą.
Taka cena, jaka jest wystawiona, z dechą jest, tak.
No, ja bym z dechą chciała.
Dobrze, skąd państwo są?
My z Kędzierzyna.
I chcieliby państwo sobie po to podjechać, tak? Jutro?
Proszę pana. Proszę pana.
Tak?
Ja dam męża. Bo ja aktualnie się kąpię, wie pan?
Dobrze. Dobrze.
Dobra.
No, halo, dzień dobry.
No może pan jutro podjechać sobie.
No dobra, proszę pana, poczeka pan chwilę.
No mogę poczekać.
Ja dam dziadka.
No dobra.
Halo. Dzień dobry. Halo.
Halo.
Dzień dobry. Słyszy mnie pan?
Wie pan co, robi se pan jaja. Rozumiem, że robi se pan jaja, jest pan wesoło, tak?
Jakie jaja? Proszę pana, my jesteśmy zainteresowani tymi rogami, bo ja kolekcjonuję takie rzeczy. I powiem panu tak. Ta czaszka to jest prawdziwa, czy to jest atrapa?
To jest prawdziwa czaszka z młodego jelonka. Jak już...
Prawdziwa z młodego jelonka. A ma pan zdjęcie tego jelonka za życia?
<laughs> Nie, nie mam.
Nie ma pan.
<laughs>
No dobra. Pan z deską sprzedaje, rozumiem. I czy te rogi są ostre są te rogi?
Tak.
Kują? Czy nie kują?
Nie, nie kują. Są tempo zaostrzone.
Dobra, poczeka pan chwilę. My tu naradę zrobimy. Sekunda.
Mhm.
Dobra, proszę pana, my się zdecydowaliśmy na te jogi.
Tak.
Tylko pytanie, czy ja kują?
Nie, nie kują. Już pan mówił.
Nie, nie. Już tata pytał, czy kują. Fują? Fują. Halo?
Tak.
Fują?
Czy co jest? Bo nie rozumiem. Czy pan pytał, wcześniej ten pan tata pytał, czy one kują.
Fują.
Ja mówię, że nie, bo są tempo zakończone.
Nie, nie, nie kują.
Teraz
Nie kują. Fują. Fują? Proszę pana.
nie rozumiem.
Fują. To ja dam żonę, co?
No proszę widać żonę.
Dobra. Chwila.
No, halo?
No pan coś pyta i nie rozumie za bardzo, bo bardzo szumi w telefonie.
Bo on się pyta, czy może furą podjechać? O to mu chodzi.
Furą!
Furą.
A mnie obojętnie, może i na rowerze przyjechać.
A, no dobra. Tylko bo czy jest dojazd do pana furą?
<laughs> Nie rozumiem.
Lubi pan holsy?
Co lubię?
Holsy.
Nie rozumiem.
Cukierasy. Holsy.
Nie znam nic takiego. Nie, nie lubię.
No dobra.
Wie pani co?
Mhm.
Są państwo zainteresowani, czy to nagrywają i robię sobie jaja? No, takie mam wrażenie.
Jeszcze raz?
No, mam się powtórzyć jeszcze raz? Niewyraźnie mówię.
Bo ja gryzłam. Holsa. Cukierasa.
Jaka rasa?
Słucham?
Nie rozumie pani, co pani ode mnie chce.
Jaka rasa?
Czego jaka rasa?
Nie jaka rasa, że jem cukierasa.
A co mnie to obchodzi?
No mówię, że jadłam cukierasa i pana nie usłyszałam, bo chrupałam.
Aha. Wie pani co, jutro możemy się umówić na godzinę 15 pod Kauflandem w Kędzierzynie. Jeżeli państwo jesteście zainteresowani, proszę podjechać
Dobra, proszę pana, a teraz tak między nami. Jakbym dała 20 zł i by pan, no po prostu bym dała panu buziaka. Zgodziłby się pan?
w życiu.
20 zł i buziak. Za rogi koziołka.
<laughs> I pani co, jest pani naprawdę bardzo pocieszną osobą. Bardzo to cenię, ale nie ma takiej opcji.
No dobra, to może proszę pana, a jakbym dał za te rogi, jakbym, proszę pana,
Tak.
halo, jakbym dała za te rogi autograf Beaty Szydło.
<laughs> A co mi po tej babie?
Słucham?
<laughs> Pani co, ja to nie mogę Chodynieckiego dać autograf, jak pani chce.
Kogo?
Chodynieckiego, taki piosenkarz z Nysy.
Dobra, no to zrobimy wymianę, bo ja nie chcę tego autografa Beaty. Bo ja Beatę znam osobiście, to moja kumpela.
<laughs> Ja też nie chcę.
No, dobra,
Tak. Dobra, fajnie, fajnie było, miło było.
to będzie mój dziadek kupował od pana te rogi. To może ja dam dziadku.
No.
To dziadek się z panem.
Nie, wie pani co? Tu, halo, halo. Wie pani co?
Halo? No proszę pana. Pod Kauflandem tutaj moja córka mówiła.